Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Farming Simulator dwadzieścia pięć. Jest to odcinek z serii pierwszej, no i dzisiaj zajmiemy się wykopkami buraków cukrowych. Jak widzicie, mam tutaj pole buraków cukrowych, no i poza odcinkiem ustawiam pracownika, żeby tutaj skosił te liście z tych buraków, no i są one już gotowe do wykopania. Zakupiłem sobie też taki oto kombajn podczepiony do ciągnika. No i dzisiaj popracujemy sobie trochę tym case'em, też taki fajny zestaw nam powstał. A tutaj obok stoi Challenger z przyczepą, do której będę sypał te buraki, no bo ten kombajn jest dosyć szeroki, jak widzicie, ale nie ma za bardzo zbyt pojemnego zbiornika, więc pewnie dość często będzie nam się zapełniał. Możemy jeszcze sobie tutaj G P S a włączyć. Poprzeczniaki mogą być trzy, włączmy sobie jeszcze też linię przejazdu. No i okej, rozpoczynamy pracę. Włączamy kombajn, opuszczamy go. No i jestem ciekaw, ile uda się przejechać. Okej, zrobiliśmy taki mały kawałek i już jest ponad tysiąc litrów. W ogóle zobaczcie, jak te buraki bardzo szybko, e, przybywają w zbiorniku. Okej, już mamy trzy tysiące. No widzę, że ten zbiornik będzie się bardzo szybko zapełniał. W sumie później zobaczę, czy nie będę zatrudniał tutaj pracownika i nie będę jechał obok niego, żeby odbierać te buraki, tylko na razie mógłby być problem z tymi słupami. No i tutaj nam się kombajn zapełnił na szczęście przed tym słupem, więc troszkę sobie cofniemy. No i wysypiemy te buraki. Więc jak widzicie, zrobiliśmy taki ma-, niewielki kawałek i już jest, e, pełny kombajn. No pewnie przyszłościowo raczej będę chciał sobie kupić, e, kombajn samojezdny, który ma większy zbiornik, który od razu obcina te buraki, ale na razie możemy sobie wykorzystać ten kombajn. Jest to też nowa maszyna w tym farmingu, w poprzednim tego nie było, więc można się w ten sposób pobawić. Też zobaczcie, tak wygląda tekstura tych buraków, moim zdaniem bardzo fajnie. Na pewno na plus się ona zmieniła. Ale okej, wsiadamy już do naszego ciągnika, nawet nie wiem, czy będę ten taśmociąg składał. Mam nadzieję, że o nic nie zahaczę, ale chyba nie zahaczę tutaj o nic. Chociaż nie, może lepiej go złożymy, bo tutaj jest ten słup, to żeby nie zahaczyć. O, idealnie akurat się złożył przed samym słupem. O, tutaj gra sama nas chciała poprowadzić po łuku, tylko po prostu ten kombajn, ten ciągnik z tym kombajnem ma zbyt mały promień skrętu. Ale i tak myślałem, że się wyłączy G P S, a tutaj nas chciał poprowadzić.
No oczywiście też fajna mgła w tle, tutaj mamy jeszcze rzekę w oddali. No i w takich warunkach można fajnie pracować. Okej, znowu pełny kombajn. Okej, chyba gdzieś tu skończyłem, no to znowu podjeżdżamy z przyczepą. Za chwilę trzeba będzie pojechać sprzedać te buraki, bo będzie pełna przyczepa. W sumie cztery razy możemy wysypać. Później możliwe, że zatrudnię pracownika i tutaj będę jeździł od razu z przyczepą, będę odbierał te buraki cukrowe od pracownika. I w sumie to jest fajny wariant y, zbierania tych buraków, czyli jazda z przyczepą obok. No bo tak jak teraz robimy, no to muszę się zatrzymać, muszę, muszę się przesiąść, podjechać z przyczepą, później znowu ruszyć tym kombajnem. A na razie może sobie w ten sposób pozbieramy, a później poza odcinkiem jak będę kopał te buraki, no to możliwe, że zatrudnię sobie pracownika. No i będę jeździł obok niego. No ogólnie buraki są też jedną z bardziej opłacalnych upraw w tym farmingu, więc liczę na to, że uda mi się zarobić trochę pieniędzy. No i będę chciał sobie zakupić nowy ciągnik, więc możliwe, że w kolejnym odcinku kupimy sobie Maseja. No i może coś nim popracujemy, może sobie z kultywatorem pojeździmy. No jeszcze zobaczę i później zobaczymy, co będziemy robić w kolejnych odcinkach. Czy jakieś sianokosy zrobimy, czy jakieś żniwa później już na wiosnę. Okej, znowu mamy pełno. Więc tu jeszcze nad kolejnymi odcinkami się zastanowię, co będziemy robić na tych kolejnych odcinkach. Na pewno w następnym kupimy nowy ciągnik, a później, nie wiem, jakieś sianokosy, może coś innego. Może już jakieś żniwa zrobimy ewentualnie. Może ewentualnie coś przy krowach, jakieś karmienie na przykład, albo sprzedaż mleka. To jest na pewno jakiś pomysł, żeby też coś tam porobić. Później może kupię sobie rozrzutnik i zrobimy rozrzucanie obornika. No bo też tego obornika dość sporo mi się zebrało w magazynie, więc będzie można sobie porozrzucać obornik na polu. No ale ogólnie jestem ciekaw, ile na tych burakach zrobię. Pole jest dość duże, więc zysk też mam nadzieję, że będzie fajny. Też tu niedaleko jest skup, więc nie muszę jakoś daleko jeździć. O, chyba zaraz znowu się zapełni nasz kombajn. Jeszcze trochę i chyba, o, już się wyłączył.
I jeszcze trochę i będzie pełna przyczepa. Więc to sobie raz wysypiemy i zaraz chyba wysypiemy, ale nawet chyba nie będę w stanie opróżnić całego zbiornika. Teraz jeszcze cały opróżnimy. Nawet jednego okrążenia nie zrobiliśmy, a zaraz będzie pełna przyczepa, ale to dobrze, będzie dużo pieniędzy ze sprzedaży tych buraków. To w sumie nawet nie muszę gasić tego ciągnika, bo zaraz znowu będzie pełno. No na przyczepie mamy dziewięćdziesiąt dwa procent. Więc to sobie zbierzemy tu troszkę. Chyba G P S ominął, więc to sobie zbierzemy. I na chwilę muszę ten taśmociąg złożyć, żeby znowu nie zahaczyć o drzewo. Ale już myślę, że za chwilę sobie to rozłożymy. Tylko tutaj jeszcze te słupy mamy, ale może nie zahaczę o te słupy, więc sobie rozłóżmy. Najwyżej złożę go ponownie, ale tak patrzę. Chyba nie powinienem zahaczyć o nic. Chociaż ten słup trochę bliżej jest, więc możliwe, że o niego zahaczę. Ale już mamy pełny zbiornik, więc sobie wysypiemy część tych buraków, ile się zmieści jeszcze na przyczepę. No i pojedziemy to sprzedać. No, w kolejnym sezonie będę chciał zasiać buraki czerwone. Na polu numer chyba tam była ósemka. Tak, ósemka, tam wcześniej była soja. Na wiosnę może sobie tam masajem popracujemy, trochę przygotujemy pole do zasiewu, no i poza odcinkiem kupię sobie siewnik do warzyw i zasieję buraki czerwone. No, zobaczmy na ceny yy, tych buraków cukrowych. Okej, niby tutaj jest największa cena, ale ja sobie będę sprzedawał tutaj, no bo jest troszkę mniejsza. No ale jest to punkt skupu, który jest dwieście metrów od mojego pola, więc jest on najbliższy oczywiście. A te różnice nie są jakieś bardzo duże, więc tu będę sprzedawał, bo po prostu szkoda mi tracić czasu na transport tych buraków. Gdybym miał większą przyczepę, no to co innego, ale jednak też patrząc na to, że ten ciągnik no chwilę będzie się rozpędzał do maksymalnej prędkości. No bo jednak te buraki trochę ważą na przyczepie. No to sobie tutaj będziemy bliżej sprzedawać i tak cena jest bardzo fajna. Tutaj chyba około piętnaście tysięcy dostanę za tą przyczepę, więc no bardzo fajnie. Jedno takie okrążenie piętnaście tysięcy. Okej, on też skręca tu gdzie ja.
No ja sobie delikatnie na skróty pojadę przez trawę. No i okej, tutaj będziemy to sprzedawać w tym miejscu. Jeszcze troszkę do przodu ruszymy. No i sprzedajemy te buraki cukrowe. Zobaczymy, ile dostaniemy za taką jedną przyczepę. Ale widzę, że bardzo fajne pieniądze za to dostaniemy. Mamy piętnaście i pół tysiąca. Więc powiem wam, że jestem bardzo zadowolony z tego. Tutaj mi się szybko powinien zwrócić ten sprzęt do buraków. No i będę mógł sobie kupić jakieś kolejne maszyny, czyli pewnie ten ciągnik. No i ten siewnik do warzyw. No i jeszcze jakiś roz-, rozrzutnik obornika będę musiał kupić w niedalekiej przyszłości, jak będę chciał zrobić akcję z rozrzucaniem obornika. Też chyba zakupię sobie przyczepę samozbierającą do bel. Bo będzie to wygodniejsze rozwiązanie, jeśli chodzi o, e, zwożenie bel z pola niż, e, ła-, ładowanie je za pomocą ładowacza czołowego. O, no i tutaj chwila, moment, już, e, buraki są sprzedane i możemy odbierać kolejne. Ale widzę, że poza odcinkiem będę musiał się trochę pobawić jeszcze w te zbiory buraków. O, tu autobus sobie jedzie. No my za chwilę uko-, dokończymy pierwsze uwrocie. Okej, na razie sobie znowu złożę ten taśmociąg, żeby nie zahaczyć o ten słup. No niektóre są trochę bliżej pola, niektóre trochę dalej. No, na tym polu chyba sobie owiec, e, zasieję na wiosnę. Okej, tu już chyba skończymy to pierwsze uwrocie, czy jeszcze jest trochę buraków? Nie, tu już chyba są zebrane. Okej, czyli tu mamy zebrane, no to wjeżdżamy na kolejne okrążenie. Za wiele i tak nie przejedziemy, bo będzie pełny zbiornik, więc może gdzieś tu sobie wjedziemy.
No i po raz kolejny mamy zapełniony zbiornik. No ogólnie w sumie na multiplayer jakby zrobić taką akcję we trzech, na przykład graczy albo większą ilość, no to byłoby spoko. Jeden by kopał, a reszta by odbierała te buraki na bieżąco. No i oczywiście by je odwoziła, ale tutaj w pojedynkę też można zrobić fajną akcję, można tutaj też wspomóc się pracownikami, można dać pracownika, żeby tutaj kopał te buraki. No ja na przykład mogę to odbierać, ewentualnie jakbym miał jeszcze drugą przyczepę większą, no to mógłbym wysyłać jednego pracownika, żeby sprzedawał, no i ja bym jechał wtedy z drugą przyczepą. Tylko że moja druga przyczepa jest bardzo mała, więc tutaj nawet nie było sensu jej brać do tej akcji. Ale ogólnie powiem wam, że bardzo ciekawe rozwiązanie z tym kombajnem, jak go zobaczyłem na grafikach informacyjnych, to wiedziałem, że będę chciał go przetestować. To był ciekawy taki kombajn. Chyba tutaj ponad sześć metrów szerokości. Podczepiony do ciągnika. No wcześniej mieliśmy taki kombajn od marki Grimme, który był chyba praktycznie dwa razy mniejszy od tego, no i był oczywiście mniej wydajny. I z niego pamiętam, że w trzynastce korzystałem. No to natomiast później za bardzo już mi się nie chciało z niego korzystać, no bo jednak zbiory buraków za pomocą takiego sprzętu zajmowały dużo czasu, jeszcze trzeba było te liście obciąć. A tutaj zbiory takim kombajnem podczepionym do ciągnika nawet fajnie idą. Tu już taki pasek zebraliśmy. No ale wiadomo, że tu mamy większą szerokość roboczą, sześć metrów ponad. Ta maszyna do obcinania liści też ma sześć metrów. Ona ma chyba sześć metrów, a ten kombajn ma sześć przecinek cztery metra chyba. Minusem jest oczywiście ten mały zbiornik, no ale ciężko, żeby też w takim kombajnie był duży zbiornik. Wtedy potrzebowalibyśmy jakiś ogromny ciągnik, żeby to pociągnął. Chociaż już w przyszłości, jak będę miał bardziej rozbudowane gospodarstwo, no to pewnie sobie zakupię jakiś kombajn samojezdny. No bo jest to dużo wygodniejsze rozwiązanie, bo tam możemy puścić pracownika, żeby sobie kopał te buraki, no i on będzie automatycznie jeszcze liście obcinał. No i też nie będę musiał aż tak często opróżniać zbiornika. Chociaż na takim bardziej początkowym etapie rozgrywki taki kombajn może być fajną zabawą, tutaj fajnym sposobem, żeby zarobić duże pieniądze z zbiorów buraków. Okej, znowu mamy pełny zbiornik. Pewnie jeszcze na tym odcinku zapełnimy sobie tą przyczepkę i ją pojedziemy sprzedać. No a później resztę dokończę poza odcinkiem. Tak w sumie jak to wrocie się zrobi, to już spory kawałek będzie zebrany.
Ok, no to kontynuujemy wykopki. Pewnie jeszcze raz będziemy mogli wysypać te buraki na przyczepę, no i pojedziemy sobie to sprzedać i kolejne piętnaście tysięcy wleci na moje konto. Ale ciekawe, że tutaj ten G P S tak fajnie po łuku prowadzi. Nie musimy nic tutaj włączać za każdym razem, tylko nas fajnie tak poprowadził po łuku. Ok, kole-, kolejny raz pełny zbiornik mamy. No to akurat wysypiemy sobie te buraki i pojedziemy to sprzedać do punktu skupu. No chyba trochę jeszcze zostanie w tym kombajnie tych buraków. No ale już mamy pełną przyczepę, więc jedziemy to sprzedać. Akurat na tym odcinku udało nam się dwie przyczepy wykopać, to i tak prawie, y, tutaj sześćdziesiąt tysięcy litrów, bo tutaj jest dwadzieścia osiem, tam też dwadzieścia osiem, czyli tutaj pięćdziesiąt sześć tysięcy litrów. Jeśli dobrze liczę, tak, chyba pięćdziesiąt, tak, pięćdziesiąt sześć tysięcy litrów buraków zostało wykopane. Nawet w sumie trochę więcej, bo tam w kombajnie jeszcze kilka tysięcy litrów zostało. Więc sobie tutaj zjeżdżamy na dół. Nawet sobie trochę tu na skróty pojedziemy. No i wysypujemy dostawę, kolejną dostawę buraków cukrowych. Też fajnie wygląda ta animacja, jak się to wysypuje wszystko. No i dostaliśmy kolejne piętnaście i pół tysiąca. To jeszcze pojedziemy sobie na pole odstawić tą przyczepę, no a resztę tych buraków, yy, wykopię sobie poza odcinkiem.
Okej, jakiś samochód tutaj jedzie, on będzie chyba skręcał tutaj, czy nie? Skręca, okej. No to ja sobie tędy wyjadę. No i pojedziemy na pole, wysypię sobie już tą resztkę tych buraków ze zbiornika. No i będę kontynuował wykopki poza odcinkiem. No ale dobrze, myślę, że w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a ja dziękuję wam za oglądanie i cześć.